O, te żałobniki wcale nie latają. Dwa się zerwały. O, leci tu. Ale to wcale to wojlera. Wszystko wojlerka. Niestety. Co to się dziwić. O, następny. Nie. Wszystko gołębie zamykają. Gdzie to jest? O, siedzi na garażu. Jeden, o, drugi. To się by rozbujało trochę. <coughs> Trzeba zamknąć. O, na garażu siedzi. No tak to jest. Tak to, kochani, jest, niestety. Może się ich rozgania, zobaczymy. Leci, leci. Nawet na budę nie umie siąść. Taki jaszcząb by podszedł, to by tylko szum był. Dobra, wychodzi dzieci. Wyszły? Wyszły. Moje to na gwizd. Puściliśmy też tego Budapeszta. Tak samo. Dobra, te niech se siedzą. Nie ma co ich ruszać. To gołębie nieganiane, od razu widać. To gołębie nieganiane. Budapeszt poszedł od razu. No tak. Budapeszt lata. <clears throat> Wiadomo, droższe gołębie trochę. To zamknięte. O, o. Teraz zobaczymy. <laughs> Ale to się rozbuja, mówię, może były pozamykane, ale to widać po lataniu, że to nie ma sensu nawet. Gdzie to? Tak jaszcząb podszedł to. Od razu. <clears throat> Próbuję się zrywać, ale to... No już Budapeszt odcina. Już, cwaniak wczorajszy. Dobra. Pójdzie zaraz. Zostanie Budapeszt, to zostanie, nie? Niech idzie. Myślałem, że te żałobniki coś będą, coś polatają chociaż trochę, ale to widzę, że to było zamknięte. Będą na dosiad. Będzie dosiad wreszcie. <laughs> No, nawet na budę nie umie siąść, no. Siad, dobra, niech siedzi. Tylko Jaszcząb nie przyszedł. <clears throat> Budapeszt chyba zostanie.
Sobie pochodzą po ziemi. Przypilnować tylko. I tyle. Tak, żałobniki nic nie pokazały. Syn miał puścić, ale syn poszedł do szkoły. Mówi, późno wróci, to tato wypuści. Jeden siedzi tu na dachu. Drugi siedzi tu. Proszę. U sąsiada. Nowy dach. Zaraz sąsiad zrobi. Powie Andrzej, zlikwiduj gołębie. Budapeszt chyba zostanie. Budapeszt zostanie. Niech se siedzi. No teraz znaleźć gołębie ganiane, takie, żeby były naprawdę z tych ładniejszych, to jest ciężko. Tu coś idzie, ale to pocztowy chyba. Ta. Pocztowy. Pocztowych nie chcemy. Trzymamy tylko białe. No i dobra, kochani, pozdrawiamy.